Widziały panie Mikołaja, bo gdzieś mi zginął. Widziałaś Mikołaja?
Ja bym próbował, ale 50 lat temu.
Bo to... Panowie Mikołajem moim zostaną. Bo chodzę, szukam, nie ma nigdzie. To się licytujemy, kto lepszy prezent da. Kto ma lepszą rózgę? O, może panowie. W naturze. Widzieliście jakiegoś Mikołaja?
Ja idę!
No! O, brawo!
A co trzeba robić?
Chodź tu. No będziesz moim Mikołajem.
To ja!
Siadaj mi na kolana. Mi na kolanka siadaj. No.
Warto.
No. To jakieś zdjęcie wspólne sobie musimy zrobić.
Trzeba wierzyć w tego Mikołaja.
No to może pan.
Ale co ja?
No pan zostanie Mikołajem, wtedy uwierzę w niego dopiero.
Ale jak ja jestem Paweł, nie Mikołaj. Występuję, a teraz naprawdę ten Mikołaj poszukiwany?
No, ciągle szukam na biegun północny. A teraz buziaka w policzek.
Nie,
Nie, bez, no co? Dawaj buziaka.
To idealnie, to mam się przebierać?
A jakie prezenty ma pan dla mnie?
Plecak. Płyty, nie?
O.
Jezus Maria Peszek może być.
A są tutaj numery do wszystkich niegrzecznych chłopców?
Tak.
O! W końcu pana spotkałem.
O kurczę.
Proszę bardzo.
Co to jest rachunek za O kurczę, oj, oj, oj.
Wezwanie do zapłaty. No i to panie z odsetkami, panie, bo pan coś nie płacił, ja pana szukałem.
To już po terminie.
No! Czy odsetki trzeba będzie doliczyć 12-letnie?
Tak, no pięknie, aż muszę pochwalić.
Proszę bardzo, widzi panie Mikołaj w tym roku jaki hojny?
W życiu nie miałam tak zostawić.
Dzień dobry.
Dobry.
A?
A?
Wszystko w porządku.
Panie, ja tam wiem, co pan pokazałeś, jakieś literki dziwne. Pan z FBI? NKWD? BBC? CIA?
ZSU.
Mikołaju, grzeczny byłem w tym roku?
No właśnie napisałeś list do mnie?
No tak.
Zjadłeś ciastka, wypiłeś mleko, kurde, nasypiłeś mi w chacie, a...
No. Poczekaj 9 miesięcy, Mikołaj ci przyniósł braciszka.
Co? Jakiego braciszka? Ale ja siostrzyczkę prosiłem.
To już sobie ustali, co tam, co chce, kim być później.
To tam zamienimy?
Można później tam ciakniesz, pyk nożyczkami i będzie jak...
Jeszcze łyżką się tam zrobię.
No! Czego do Mikołaja nie pisałeś? Dużo roboty jest, ja muszę zbierać listę od dzieci, co chcą, więc powiedz mi, co byś chciała dostać. Ja tu już zapisuję sobie.
A chciałam takie okulary przeciwsłoneczne.
Krystyna chciałaby nowe zwierzątko. Może być chłopak?
Może.
Chciał dostać, co ja zapisuję tu.
Ferrari 812 Superfast.
No dobra, dostaniesz, czyli będzie nowy Need for Speed.
Problem. <laughs> Chyba Mikołaj cię wymienia.
Czy operacja plastyczna?
Na cycki tak.
Nowe swetry.
Anka mi powiedziała, że Mikołaj zrobił blika i musiała sama kupować.
Koleżanka ślub bierze w przyszłym roku.
Łomatko! To tabletki.
Ja bym chciała drugą połówkę.
Drugą połówkę. Może być 0,7?
Tego monopolowego.
Dobra. O. Hej, ho, ho! Ho! Pan Brown? Ho, ho, ho! Dziadek Mróz!
Tak.
Gdzie tu prezenty szukałeś?
Tak.
Trzeba mi pomóc szukać, ho! Bo pisałeś do mnie list, ale zgubił mi się razem z worem z prezentami. Go muszę znaleźć teraz.
Pomóc ci?
No właśnie, pomóż szukać, ja nie pamiętam, gdzie on jest to. Nie ma. Nie wiem, gdzie jest, nie pamiętam. I szukajcie po całym parku, bo ja nie wiem, gdzie on jest.
A gdzie byłeś ostatnio? No.
Biegun południowy. Mówi ci to coś?
Tak, mówi.
Sahara totalna.
Gdzie ten worek? Trzeba rowerka poszukać.
No ho, poszukamy, ho. Gdzie? O, jest! Jak tyś znalazł to?
No to chyba jest worek, który zgubiłeś. Chyba ciebie dalej trzyma.
To się znalazło w ogóle. O, proszę bardzo.
O, dziękuję bardzo.
Myślałem, że już nie znajdę. Ja i tam chodził, tam chodził, tam chodził i nie było. Nigdzie.
Co masz dla nas?
Znalazło się, w końcu chłopaki znalazły.
A dla mnie?
O, pani się nie szukała.
A dla mnie ja nie dostanę?
No trzeba było szukać, proszę panią.
Ale przecież ja przyszłam. Też pieniądze. Ja
Ach, dobra.
Więcej chłopaków.
Sugar daddy niech będzie.
Ej, ale Dwie rzeczy.
Jaki ten prezent ma być?
Szóstkę w totka.
Tak, ciąża.
Co? Starczy już kurwa dwie, przepraszam.
To będzie... No,
Kredyt mam, to już nie...
powiedziałem, że szóstkę chcesz, no to jeszcze...
Ale w totka!
Udany biznes w życiu jak.
Sex shop w centrum miasta.
O, no i idealnie.
Miasta. O, i jeszcze wypożyczalnia kaset VHS. Słuchajcie, bo do świąt już tuż, tuż, a ja nie mieszczę się w kominy i potrzebuję jakichś ćwiczeń i rad, jak zgubić ten brzuch.
Brzuszki.
No, brzuszki! Właśnie u mnie to kilka by się tych brzuszków nawet. Co? No, robimy. Weź mnie, rozciągnij trochę. No, oj, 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 coś mi strzyka w krzyżu, oj!
Biegać trzeba.
O, no to bieganie lubię, telewizję oglądać, piłka nożna na przykład. Oj, chyba w tych świąt to nic nie będzie w tym roku. O! What is this? Oj, o, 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 oj, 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 wow, wow, wow! O, my God. Tyle dam rady. Potrzymaj. Pchaj do góry, bo cię musi... O Jezu! O, coś. A co ja na to, żeby święta przedłużyć?
O, to jest
Bo petycję właśnie robię, żeby wprowadzić dodatkowy dzień świąt taki.
Petycja. Tak.
Tak jak z ludziom gadam, to chcą, żeby dłużej było się z kim kłócić na przykład w rodzinie, że...
Nie, żeby więcej pierogów zjeść.
No trzeba kiedyś wytrzeźwieć, tak? To ten jeden dzień się przyda.
No, tutaj...
Ale chyba PESEL-u nie weźmiesz ode mnie dowodu, nie będziesz skanował, bo wiesz co.
Ja myślę, że skąd ja później na te prezenty mam? No muszę skądś brać środki, nie? Imię, pseudonim i ten.
No masz dzisiaj urodziny, to możesz.
O, to... Urodziny dzisiaj? No tak, nie, no wiem. To 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Ola! Uuu! Pisz co tego. Dobra, podpisuj od razu tutaj mi petycję.
A co mam podpisać?
O tu, imię, nazwisko, PESEL.
O co?
A o co to tam nieważne, ważne, żeby był podpis.
A jak minerkę wytną?
No to nie wiesz, co podpisujesz, to trudno.
A co pan spaceruje?
Wszystkie dane, a później kredyt.
Super.
Mogę wziąć na panią kredycik jakiś?
Można, można, takiego pani nic nie ma.
No, to tym bardziej.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając dziesiąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
A coś disco polo znacie?
Twe oczy zielone, oszalałem.
Gwiazdy chyba tym oczom oddały cały blask.
Maybe you wanna be my Santa Claus.
Tak?
Tak.
You are too pretty for me. I'm sorry.
Maybe you will be my sugar daddy.
Okay. Your name?
Magda.
Magda, nice to meet you, Magda. Mam na imię Babis, jestem Greki.
To nie będziesz moim sugar daddy, bo Grecja zbankrutowała. I love you, man.
Kocham cię.
Ta jest. LukasTV. No. LukasTV.
LukasTV.
No.
TV.
Tam można pomachać, pozdrowić kogoś.
Pozdrawiam wszystkich moich znajomych i rodzinę.
Życzymy wesołych świąt.
Dokładnie tak.
Do zobaczenia niebawem. Cześć!